Przeglądając pewne materiały, trafiłem na artykuł, który zaczyna się tak. Proszę zostawić dekalog w spokoju, bowiem walka z Bogiem to walka z drugim człowiekiem. Wolność od Boga i Jego przykazań już raz przerabialiśmy w czasie okupacji hitlerowskiej i bolszewickiej, które pozostawiły po sobie dziesiątki miliony trupów. Do tego czasu w Europie były chyba tylko dwa pomniki dekalogu, w tym jeden w Polsce. Teraz jest ich trochę więcej. Ale czy dekalog to naprawdę takie ważne wydarzenie, żeby go upamiętniać pomnikami? Trafiłem na bardzo ciekawy artykuł, który mówi o dziesięciu przykazaniach. On był na tyle ciekawy, że chciałbym się z wami nim trochę podzielić. Ale zanim, zanim do szczegółów, bo żyjemy w czasach, kiedy w ogóle systemy takie autorytarne są przez nas napiętnowane. Tak naprawdę żyjemy w czasach, kiedy już nie mamy autorytetów, bo ktoś, kto dzisiaj jest dla nas autorytetem, jutro może się okazać zbrodniarzem. Ktoś, kto był zbrodniarzem, zabiera głos w sposób autorytatywny, tworzy prawo, wpływa na nas, w jakiś sposób kształtuje naszą rzeczywistość. Dlatego też my dzisiaj coraz rzadziej patrzymy na autorytet ludzki z jakimś takim szacunkiem. Dzieci tracą autorytet do swoich rodziców, do nauczycieli. My tracimy autorytet wobec władzy, czy władza traci autorytet w naszych oczach, tak? Z czego to się bierze? Ano z tego wielkiego buntu przeciwko wszystkiemu, co nas ogranicza. Niechętnie godzimy się podporządkować innym. Jeżeli się godzimy, to albo pod przymusem, rzadko kiedy jest to nasz świadomy wybór, prawda?
Autor tego artykułu napisał, że często jest to związane z tym, że my po prostu nauczyliśmy żyć jak konsumenci, że autorytet i prawo są nam potrzebne wtedy, kiedy chcemy z niego skorzystać. Wtedy, kiedy nie potrzebujemy, to je odstawiamy na półkę i odrzucamy. Albo zmieniamy ten autorytet na inny, to prawo na inne, ten zwyczaj na inny. Przestaje być to stała zasada naszego życia. Dzisiaj w szkołach coraz rzadziej uczy się i Pisma Świętego, i Dekalogu, jeżeli już, to w takim kontekście, że to zbiór baśni i legend. Na Zachodzie w ogóle się już nie mówi o Dekalogu, no bo jak nauczać dzieci przykazania nie cudzołóż, kiedy w klasie jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzieci z rozbitych małżeństw? Jak nauczać dekalogu tą krnąbrną młodzież, która nie chce się podporządkowywać żadnym ograniczeniom? E, niedawno czytałem nawet, że e, powstają już nowe tłumaczenia Pisma Świętego, które e, wychodzą naprzeciw ideologii gender. Już nie ma Ojcze Nasz, tylko jest bezosobowa siła. Z czego to się bierze? Ano z buntu przeciwko autorytetom. Ale to też bierze się stąd, że my coraz rzadziej czytamy Biblię i czytamy Boże Słowo. Coraz rzadziej je zna-, coraz słabiej je znamy. A jeśli nawet czytamy, to czytamy w malutkich fragmentach, wyrywając rzeczy z kontekstu. I tracimy całą powagę sytuacji, całe otoczenie, to, co się w tym czasie dzieje, skąd to się bierze. My często czytamy albo nawet mówimy o dekalogu, ale czy pamiętamy, w jakich okolicznościach został nadany i dlaczego? Co je poprzedzało? Co było potem? Kiedy to się stało? Ważny jest kontekst tego, o czym czytamy, dlatego że on zawęża pewne możliwości interpretacji danego tekstu, ale też w niektórych okolicznościach je bardzo rozszerza.
Dlatego zanim jeszcze będę chciałbym powiedzieć coś więcej, to chciałbym wrócić do naszych korzeni, do tych korzeni żydowskich, bo jeśli mówimy o dekalogu, to dekalog jest podstawą dla wszystkich trzech religii monoteistycznych. Żydowskiej, islamskiej i chrześcijańskiej. Tak? Ale z nich wszystkich najstarsza jest żydowska. Dlatego zwróćmy uwagę przez chwilę na to, co Żydzi na ten temat mówią. Jak to prawo wrasta w żydowską tradycję. Bo słowo Tora, czyli prawo, jakie my dzisiaj często nim się posługujemy, początek bierze w prawie mojżeszowym. Ale dla nas żyjących w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku to prawo kojarzy się raczej z prawem rzymskim. A prawo rzymskie definiuje zwyczaj. Tak? Powstaje prawo, które później, które wszyscy muszą przestrzegać. W pojęciu Żydów Starego Testamentu prawo to nie jest zbiór zasad, który należy obejść. Prawo w pojęciu Żydów Starego Testamentu to było wyraz Bożej, Bożej miłości i wolności. Z czego to się właśnie wzięło? Ano, po pierwsze, pomyślmy przez chwilę. Niewolnicy w Egipcie. Kiedy mogli stać się wolnymi? Wtedy, kiedy w Egipcie zostali, czy wtedy, kiedy posłuchali Boga i z niego wyszli? Kiedy? Kiedy wyszli. Kiedy po- usłuchali Bożego prawa, czyli Bożych słów. Okej. Kiedy stanęli pod Synajem trzy miesiące później, to ciągle mentalnie byli niewolnikami, grupą zbiegłych niewolników z Egiptu, tak?
Ale pod Synajem dostali dekalog, który dawał im wolność. Kiedy stawali się wolnymi od tych swoich złych przyzwyczajeń z Egiptu? Kiedy usłuchali Bożego głosu. Kiedy usłuchali Bożych praw. Do czego prowadziły, prowadził ich Bóg, wyprowadzając z Egiptu? Do niewoli czy do wolności? Z niewoli do wolności. Więc prawo, które zostało nadane, temu miało służyć. Miało ich z tego narodu, z tej grupy niewolników stworzyć naród, który miał opowiadać o Bogu. Ale Tora, czyli prawo, to słowo jest zapisane w postaci samogłosek. Ale żeby je przeczytać, to można to przeczytać jako harach albo jako jarach. Dlaczego? Bo nie było samogłosek. Rozumiecie? I oba słowa oddają ducha prawa. Według tradycji żydowskiej termin to, Tora może się wywodzić od dwóch czasowników. Harach w znaczeniu począć dziecko, zajść w ciążę, lub jarach, to znaczy napinać i wypuszczać, na przykład strzały z łuku. Pierwszy z nich wskazuje na to, że Tora była początkiem życia narodu izraelskiego. Nie niewolników, ale ludzi wolnych. A drugi pokazuje, że Bóg wyciąga, napina łuk i puszcza strzałę i stają się wolni, lecą do określonego celu. Co jest celem życia Izraelity? Kanaan, nowa ziemia, Boże błogosławieństwo, ziemia obiecana.
Bóg obiecał protoplastom narodu izraelskiego, że z nich zrobi naród wielki, że będzie im błogosławił, że będzie ich imię błogosławione na całym obliczu ziemi. W Księdze Rodzaju w dwunastym rozdziale, wierszu drugim jest napisane: uczynię z ciebie naród i będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię i staniesz się błogosławieństwem. A jeśli czytamy psalmy, tam wielokrotnie czytamy o tym, jak prawo i Tora są Bożym błogosławieństwem. W swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. Posłał sw- swoje słowo, aby ich uleczyć i wyrwać ich z zagłady ich życie. Psalm sto siedem, wiersz dziewiętnasty i dwudziesty. Wiecie, że tak też komentują uczeni żydowscy w Talmudzie. Rabbi Jozue ben Lewi mówi, tablice prawa były dziełem Boga, a pismo było pismem Boga, wyrytym na tablicach. Porównaj Księga Wyjścia trzydzieści dwa szesnaście. Nie czytaj jednak Harut, czyli wyryty, ale czytaj Herut, wolność, bo nie może być synem wolności nikt inny, jak tylko ten, kto zajmuje się Torą. A ktokolwiek staje się uczniem Tory, ten będzie wyniesiony, jak napisane, od podarku do dziedzictwa Bożego, od dziedzictwa aż do wzniesień. Czwarta Mojżeszowa dwadzieścia jeden dziewiętnaście. Co ciekawe, to wymaga wytłumaczenia. Dlaczego tak? Ano, tam czytamy, czwarta Mojżeszowa dwadzieścia jeden dziewiętnaście. A może nawet wcześniej. Czytam od wiersza osiemnastego. Studnia, którą wykopali książęta, wydzierżawili dostojnicy ludu berłem swoimi laskami, a z tej pustyni w Ber poszli do Mattany, a z Mattany do Nachail, a z Nachail do Bemot, a z Bemot do kotliny, która jest w pobliżu Moabu, która koło szczytu Pisga, widocznego nad pustynią. I tutaj, gdybyśmy znali Źródło słowa tych nazw, bo dla nas to są nazwy geograficzne, ale dla Żydów te nazwy coś oznaczały. A one właśnie oznaczały podarek, dziedzictwo Boże i wzniesienia, góry. Czyli rozwój aż do ziemi obiecanej, aż do ojczyzny w niebie. Prawo więc jest wyrazem Bożej wolności. Kiedy Izraelita w niewoli marzył o porzuceniu swojego stanu, to kiedy usłyszał Boży głos, to się podporządkował. I jeśli czytamy dekalog, i jeśli nie jesteśmy w takim, w takim położeniu jak Izraelita w Egipcie i nie tęsknimy za wolnością, to dekalog to będzie zbiór surowych zasad i praw, które będziemy chcieli ominąć. Bo w dekalogu czytamy: jam jest Pan Bóg Twój, którym cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Jeśli, jeśli Egipt nie jest domem niewoli dla mnie i dla ciebie, to nie będziesz chciała, chciał stamtąd wyjść. I wtedy dekalog będzie zbiorem praw i reguł, które będziesz chciał ominąć, zastosować do swoich potrzeb, wykorzystać do swoich celów. Ale jeśli w dekalogu, w, w Egipcie jest ci źle, czymkolwiek ten Egipt jest, to wtedy zaczniesz tęsknić za tym, co Bóg ci daje. I wtedy dekalog stanie się źródłem wolności dla ciebie i dla mnie. Bracia i siostry, Żydzi w ten sposób traktują Pismo, że ono jest skierowane bezpośrednio do nich. I jeśli nie przeżyją tego osobiście, to to jest tylko litera, zbiór słów, zdań, powieści, opowieści, które nic nie znaczą.
Ale jeśli Boże Słowo przyjmiesz do swojego życia i stanie się ono treścią i pokarmem dla ciebie, to stanie się źródłem wody żywej, wytryskującej z ciebie na zewnątrz. Stanie się prawem wolności. Stanie się, tak jak określały te dwa słowa, które określają prawo, że stajesz się człowiekiem wolnym i narodzisz się do nowego życia. I tego wam życzę. Amen.